W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam nagrody, jakie możemy w tej chwili odebrać za zadania Metalliki. Jestem teraz w trybie zero budowania. Spójrzmy do szafki. Albo najpierw może na zadania. Tu mamy cele dodatkowe. Ukończ zadania Metalliki. Mam dwadzieścia na dwadzieścia, jak widzimy. I plakat w tej chwili prezentuje się tak, jest jeszcze nieuzupełniony. Oczywiście nowe zadania dojdą. Mamy odkryj obrazek Metalliki, by go odblokować. Ukończ zadania Metalliki, by uzupełnić litery nazwy zespołu i używaj sesji bisów, by zbierać nuty Metalliki. Dżemuj przy posągu Metalliki, by rozpocząć sesję bisów. Gdy sesja bisów jest aktywna, zadawaj obrażenia przeciwnikom lub przeszukuj pojemniki, by mieć szansę na wystąpienie nut Metalliki. Spójrzmy na pierwszą nagrodę, jest to emotka. Emotka prezentuje się tak. Są to paradowe riffy. Może jeszcze raz. Pierwszy rząd gotowy. Możemy również zdobyć gromową gwiazdę, czyli graffiti. Tak się prezentuje. Ale to oczywiście nie wszystko, bo gdy spojrzymy sobie na przykład na scenę główną, można zdobyć nową gitarę. Ona jest tutaj. Snake Bite. Rytmiczna niszczycielka. Widzieliście ją również na emotce, jak się prezentuje razem z postacią. Ale to oczywiście nie wszystko, chociaż może wam jeszcze pokażę, żeby nie było. Tutaj widzimy, to jest właśnie ta pierwsza gitara zdobyta. Jest jeszcze druga, ale na razie niedostępna. Mamy jeszcze w Rocket Racing.
Mamy tutaj zadania. Widać, że już następne są jeszcze niedostępne. Aż się zrymowało. Ale teraz możemy zdobyć. Oj, gdzie ja tu poszłam? Tutaj mamy Backfire. Taki oto piękny samochód. Koła, które również tutaj widzicie, są do zdobycia. Jak i malunek na ten samochód. Samochód można edytować. Kolorków jest dużo różnych dostępnych. Dla każdego coś fajnego. Więc spokojnie karoseria dostępna. W różnych kolorach, wariantach mamy tutaj wzory gwiazdy, które już widzi-, które już widzieliście. Ale to nie tylko. Przy okazji wpadły mi pasy, to jeszcze Wam w sumie pokażę, ale one teoretycznie nie są w zadaniach Metalliki, przynajmniej ja tego nie zauważyłam. Natomiast oczywiście pasują do tego samochodziku. No, co mi powiedzcie, ma klasa samochód, prawda? I technika. Spójrzmy na koła, mamy, one jak się nazywają? Chasing Light. Metaliczne uderzenie. No, możemy się przyjrzeć jeszcze raz, a może bliżej byście tutaj chcieli. O, proszę bardzo. Spojrzeć na ten wzór. To jest ten sam jak na graffiti, które możemy teraz odblokować. I jak wam się podoba samochodzik? A może totalnie coś innego was tutaj urzekło? Może podoba wam się emotka, może super gitara, bo jesteście totalnie muzyczni. Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam. Jakie jest zdanie wasze na ten konkretny temat. Ale oczywiście, jeśli macie inne pomysły, inne jakieś myśli, którymi chcecie się podzielić, jak najbardziej zapraszam do sekcji komentarzy również w tym celu.